Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Dawid Kubacki, najlepszy z Polaków w Courchevel. Miejsce w czołowej dziesiątce, miejsce lepsze niż skoki, czy jak to odbierasz dzisiaj?
Myślę, że tak, no finalnie zawody są po to, żeby pokazało, na co te skoki pozwalają. Myślę, że te skoki, które dzisiaj oddawałem, no to dały mi takie miejsce i to jest okej. Chociaż no pewne zastrzeżenia do tych skoków mam, bo na pewno to nie było nic wybitnego, nie było tu takiego super błysku. No aczkolwiek po kwalifikacjach myślę, że brałbym to w ciemno.
Te kwalifikacje, czy one w tobie, w waszym zespole zasiały jakąś niepewność, czy cel w większości oprócz Pawła wykonany i liczyły się tylko zawody?
Wydaje mi się, że to był trochę wypadek przy pracy po prostu te kwalifikacje i jak zresztą pokazał konkurs, potrafimy lepiej skakać. No tak się zdarzyło, na pewno nikomu nie było do śmiechu z tego powodu, ale no, przychodzimy na skocznię i walczymy do samego końca, więc myślę, że to dzisiaj pokazaliśmy i z tego jestem zadowolony, bo mam świadomość tego, że te moje skoki są jeszcze trochę w kratkę, że to nie jest jeszcze ustabilizowana forma, a co dopiero na wysokim poziomie ustabilizowana, więc myślę, że to był taki okej dzień, jakaś lekcja na przyszłość, bo no wiem, w których elementach gdzieś tam jeszcze muszę to doszlifować, żeby to naprawdę dobrze wyglądało. No ale finalnie wydaje mi się, że to był taki okej dzień.
To ja dopytam, który element?
Skoku <laughs> narciarskiego, elementy. Głównie myślę, że tutaj na tym progu się to... Są jeszcze takie elementy, które mi po prostu nie pozwalają daleko odlecieć. No chociażby to, że te przyruchy gdzieś tam przed samym odbiciem jeszcze się pojawiają i mimo tego, że ta energia z progu jest, no to ona nie jest dokładnie w tym kierunku, w którym musi być skierowana. No i za tym idą też troszeczkę błędy w locie, bo gdy ta energia nie pójdzie tak czysto do progu, no to rzeczywiście tam jeszcze występują pewne skręcenia, trochę asymetrii w locie i no i to też gdzieś tam finalnie ujmuje metrów.
Jak ty się czujesz w tych nowych kombinezonach, ciaśniejszych?
No ciaśniejszych. Myślę, że to też był jeden z elementów tych kwalifikacji, bo tak naprawdę dopiero na kwalifikacje te kombinezony ubraliśmy. Co prawda w stosunku do tych, które mieliśmy wcześniej treningowych, to już były takie kosmetyczne zmiany, no ale na tym limicie, który wymuszają na nas te przepisy, no to jednak między tym, czy ten kombinezon jest minimalnie luźny, a tym, że on już praktycznie się opina na ciele, to później trochę zmienia czucie w pozycji dojazdowej. Ja przynajmniej z tym miałem problem w kwalifikacjach, że ta pozycja po prostu była zbyt wysoka, bo jak się poskładałem z belki, wydawało mi się, że to jest to z takiego czucia, a jednak to jeszcze nie było to, bo tam była rezerwa, można było się lepiej zgiąć, trochę niżej tą pozycję dojazdową usadzić. No i wtedy jest trochę dłuższe pchanie i więcej tej energii idzie do progu.
Adam Małysz powiedział mi w Wiśle, że teraz przy tych przepisach różnica, kiedy wieje pod narty, a kiedy wieje w plecy, będzie jeszcze większa, bo te kombinezony są bardziej podatne na to. Jak to działa na chłopski rozum, może wyjaśni nam widzom.
Na chłopski rozum? To ja ci spróbuję tak na chłopski rozum wyjaśnić. No generalnie zmniejszyli nam powierzchnię nośną, jaką mamy jako zawodnicy. No i tak na logikę wychodzi, że jeżeli tej powierzchni nośnej jest mniej, to musisz mieć większą prędkość lotu, żeby dolecieć te same metry. I tutaj właśnie tak naprawdę ten wiatr, czy to on wieje w plecy, czy wieje pod narty, no to jest ta prędkość, która jest albo dodawana do naszej prędkości w locie, albo od niej odejmowana. No i tutaj ta różnica wydaje mi się, że robi się spora, bo gdzieś leży granica, przy której już ta prędkość jest za mała, ten kombinezon przestaje kompletnie działać, kompletnie nieść. Wiadomo, jak do tego jeszcze dojdą błędy na progu i tak dalej, to lecisz wolniej w powietrzu ogólnie przez te błędy, no a wiatr to po prostu potęguje.
Brzmi skomplikowanie. A czy skomplikowanie brzmi ten nowy format grupowy? Zapoznawałeś się, jak to ma wyglądać, czy jutro trochę na żywca wskakujesz?
Myślę, że wszyscy trochę na żywca wskoczymy, bo zobaczymy, jak to będzie w praktyce wyglądało. Z grubsza scenariusz znamy, a będziemy grać na miejscu, jak będziemy umieć. Myślę, że tutaj jakby finalnie dla nas to nic nie zmienia, bo my mamy siąść na belce, kiedy nam numer startowy każe i zrobić swoje i tyle. I skaczesz najdalej jak potrafisz. Myślę, że to może być trochę ciekawy format dla kibica, bo tutaj tak naprawdę do ostatniego skoku nic nie jest wiadomo, żadne przewagi się nie liczą, tylko taki element kwalifikacji z rundy na rundę i później mamy finał, w którym no, walczymy o to, kto który będzie.
A tobie się to podoba, że zerujemy punkty? Bo zawsze mówiło się, nie no, robimy dwie serie, szczególnie kiedy wieje, żeby wyrównywać ten czynnik szczęścia, nieszczęścia. Tutaj jeden skok zdecyduje o wszystkim na końcu.
No, mieliśmy też w historii skoków narciarskich wiele takich konkursów, gdzie ten jeden skok rzeczywiście decydował o finalnych wynikach. Co prawda podczas tego, kiedy te serie były odwoływane. No ale wydaje mi się, że nie jest, znaczy, albo inaczej, nie jestem w stanie teraz określić, czy mi się to podoba, czy nie. No, ja raczej jestem trochę konserwatywny i wolę te starsze formaty, to do czego jestem przyzwyczajony. Ale to też może być ciekawe.
Powodzenia, dobrego wieczoru.
Dzięki i do zobaczenia jutro.